Byłem kiedyś zwykłym narkomanem, alkoholikiem, zwykłym bandytą po prostu.
Tak się zaczęła droga do nawrócenia Kamila Piotrowskiego. Kilka lat temu, kiedy nikt, również on, nie wierzył, że można zacząć żyć inaczej. Wyznanie winy, pokuta i powierzenie życia Bogu sprawiły, że stał się innym człowiekiem.
Pan Bóg jak mi pokazał swoją miłość, to po tej spowiedzi płakałem jak małe dziecko, nie? Że jak komuś takiemu jak ja mógł przebaczyć po prostu te wszystkie winy i te wszystkie grzechy i to wszystko, co złego w życiu narobi. Jak poraniłem ludzi tak samo, moją rodzinę, moich znajomych. To jest niesamowite po prostu, jak Boża miłość działa.
Niemal z dnia na dzień, jak mówi, ustąpiły uzależnienia. Wrócił do kościoła i życia sakramentami świętymi. Od dilera do lidera grupy, która niesie pomoc bezdomnym, ubogim i uzależnionym. Nie czekają, aż ktoś poprosi ich o pomoc. Wychodzą z nią na ulicę.
Obecnie taką największą zrzutkę teraz prowadzimy na nasze mobilne centrum pomocy dla osób bezdomnych i uzależnionych. Chcemy kupić busa z napędem 4x4 z takim przystosowaniem medycznym tak samo, żebyśmy mogli tym ludziom pomagać.
Od kilku lat o godzinie 14 w sobotę można ich spotkać na tyłach olsztyńskiego młyna. Na spotkanie może przyjść każdy. Czasami potrzeba ciepłego posiłku lub pokrycia, czasami po prostu rozmowy z drugą osobą. W okresie zimowym na spotkania przychodzi około 100 osób, nie tylko bezdomnych, również emerytów i rencistów.
W każdy czwartki wieczorem też wyjeżdżamy do osób bezdomnych w pustostany, w takie miejsca odludne jak stare działki,
Gdzieś na końcu drogi
różne budynki.
żyje sobie człowiek, żyje on samotnie.
Tam docieramy z pomocą do tych ludzi, ale często są to ludzie zostawieni sami sobie, bardzo schorowani, bardzo często z otwartymi ranami, którymi trzeba się od razu zająć. I tak naprawdę to ci ludzie najbardziej potrzebują pomocy, nie ci, którzy przychodzą pod młyn, ale te osoby, które o tą pomoc nie proszą.
Nie proszą, a bywa, że pilnie jej potrzebują.
Gdzieś na końcu drogi poraniony życiem.
Wojtek mieszkał w pustostanie, starym budynku kolejowym, gdzie było minus 15 na zewnątrz i minus 15 w środku. W nocy biegały po nim szczury. A Jarek, którego też wyciągnęliśmy z bezdomności, mieszkał w domku na drzewie, takim dla dzieci po prostu, na opuszczonej działce, metr na metr po podłodze. Jak się budził rano, to miał szron na sobie, mimo że tam spał pod paroma kołdrami. No i dzięki Bogu ci ludzie dzisiaj mają pracę, mają stację i zaczynają nowy start w życiu.
Trzeba zrobić pierwszy krok, chcieć zmiany i wierzyć, nawet kiedy po ludzku patrząc, brak perspektyw na lepsze życie. Zmiana jest możliwa. Czasami wystarczy prosta modlitwa, jak wspomnianego pana Wojtka, któremu się udało.
Panie Boże, uratuj mnie. Panie Boże, uratuj mnie, ja już tak nie chcę żyć, nie?
I parę dni my się <laughs> potem pojawiliśmy w tym miejscu, po prostu u niego w tym pustostanie. On dzisiaj wie, Wojtek, że jest to Boża pomoc, że to jest Boża łaska. To z jaką łatwością przyszło mu załatwić stację, z jaką łatwością przyszło mu załatwić pracę. Mój znajomy, który go przyjął do pracy, po cichu się modlił o dobrego pracownika. A parę dni później dostaje ode mnie telefon, czy może przyjąć tą osobę do pracy, nie? Także widzimy tu naprawdę, jak Pan Bóg w tym wszystkim działa, jaki On jest bardzo obecny.
Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Marek 2,17.